Hej, siemano, z tej strony kanału Zeerkus, witam was w kolejnym odcinku na moim kanale. W dzisiejszym odcinku wam was się zapytam, ile byście dali za te konto w Brawl Stars yy, kasy. Oczywiście od razu mówię, że wam te, tego konta i innych nie sprzedam. Tylko pytam się po prostu, ile byście zaproponowali. Niku, jak widzicie, nie da się zmienić, chyba że za sześćdziesiąt y, klejnotów. pięć tysięcy pucharków, trzy na trzy winów, dwieście prawie, solo dwieście i duo sto. Ulubiony zadymiarz Edgar w klubie to oczywiście, no, wiecie. Tak, zadymiarzy mam tylu. Edgar jest na dwudziestej pierwszej randze i pół i siódmej mocy. Szelkę będę wbijać na dwudziestą rangę, bo też na dwudziestą, Colta na dwudziestą, Nitę na dwudziestą i Rose na piętnastą, Bulla na piętnastą, Penny na piętnastą, Jackie na piętnastą, El Primo na dwudziestą, Dali na dwudziestą, dwudziestą trzecią, dwudziestą, Poco, Jessie na piętnastą, Barleya na piętnastą, Guza na piętnastą, Rico na osiemnastą może, Broka na dwudziestą drugą, Greya, no wiecie, tak po kolei będę wbijać.
Dzwonił do szpitala po karetkę.
No, więc zagramy sobie teraz pierwszą rękę i ogólnie chcę wam powiedzieć, że nie gram ponad, ponad cztery tygodnie w Brawla, więc mogę robić takie faile. Ja nie wiem, widzowie, jak się gra. Serio nie wiem. Jeszcze ręce mi się tak pocą. Dobra, ale zabiliśmy. Trochę failuję, ale jakoś się gra. Smutna buźka, nie wiem czemu.
Nazywam się Ark. Też jestem przyjacielem. A ty chłop?
Serio? O dziesiątej randze gram?
Nie zrobisz.
No szóstej.
Można.
Siódmej. Można by tak powiedzieć. Nie wiem, czemu tak filuję, ale po prostu zadymiasz. No może ja tam coś. No wiecie. Mam koletkę. No.
Sławno powiekasz? Już się tym zajęłam. Dasz pyza na wystarczy.
Emz na dwudziestą. Mortisa na dwudziestą i Franka na piętnastą, ale to się jeszcze okaże. No wiecie. Ile byście dali za takie konto w Brawl Stars?
Przeciwnie, ale ładnie też.
Tu nie wiem, co to jest w ogóle.
Przynajmniej
Klub. No. Możecie wpadać.
Więc nie zdołam go.
No i to tyle. Dzięki wam za obejrzenie. I widzimy się w kolejnym odcinku. Siema.